Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Bardzo, bardzo długo się nie widzieliśmy, ale jak wiecie, dla tych, którzy obserwują, dla tych, którzy nie obserwują mojego kanału, miałam trzydziestkę. <laughs> Weszłam już w swój taki okres życia fantastyczny, myślę, taki już bardzo dojrzały, taki na bardzo serio. I bardzo mi jest z tym dobrze, urodziny się udały, później były małe ferie z rodzinką, pojeździłam na nartach, wypoczęłam i wróciłam do pracowni z nowymi siłami, z nową werwą, z nowymi pomysłami i, i z chęcią do pracy. Niestety, no, wszystko ma swoje plusy i minusy. Plusem było to, że miałam czas wolny dla siebie, dla rodziny, mogłam się zrelaksować, a minusem było to, że no, zaczęłam być w tyle z laleczkami. Ale teraz planuję wszystko nadgonić. Może nie uda mi się do końca lutego, lutego zrealizować wszystkich modeli, które sobie na luty zaplanowałam, no ale nic straconego, po prostu to wszystko przesunie się najwyżej na marzec. A dzisiaj chciałam Wam przedstawić trzy lale, które mam aktualnie do adopcji. Są to, pierwszą lalą, którą trzymam, jest to lala z modelu od Ann Timmerman, model Inga. To jest duża lala, ona ma jakieś sześćdziesiąt centymetrów, powiedziałabym. Tak mierząc sobie po prostej, po krzywiznach może mieć nawet może i troszeczkę więcej. Ann Timmerman ma to do siebie, że rzeźbi śliczne buźki. To są takie buzie, spokojne buzie kluskowatych niemowląt. Ona właśnie robi większe lale przeważnie. Takie jeszcze nie todlery, ale już większe niemowlęta. Ja bardzo lubię takie lale i można powiedzieć, że zaczynam się w nich specjalizować, bo to, to jest taka lala, którą można włożyć do wózka, nawet już od biedy do spacerówki i można z nią wyjść. Ona jest takich pokaźnych rozmiarów, nie ma też problemów z kupowaniem ciuszków na e, takie lale, dlatego że no, wszędzie, w każdym nawet markecie znajdziemy ciuszki w rozmiarze sześćdziesiąt dwa czy tam sześćdziesiąt osiem. E, no i też y, możemy czuć y, ciężar tej lali w ramionach. I, i ona jest taka fajna też do zdjęć, fajnie się układa. Także naprawdę zaczynam się specjalizować w takich większych modelach. Jeszcze nie toddlerach, ale już takich właśnie po prostu większych niemowlakach. Co mogę o niej opowiedzieć? Ona ma kończyny pełne. Układa się, tak jak widzicie, główka opada. Ona się leje przez ręce, zresztą jak każda moja lala, staram się, żeby po prostu to ułożenie było bardzo naturalne, że jak trzymamy po prostu to, jak, żeby wyglądało, że to jest po prostu śpiące, prawdziwe niemowlę.
Co jeszcze? Włoski ma wszczepione w kolorze baby blonde. Chciałam, żeby była taka delikatniutka, natomiast rzęski już wszczepiłam jej w takim delikatnym brązie, bo chciałam jednak zrobić taką troszeczkę ciemniejszą oprawę oczu. Zaczęło mi się to podobać i zauważyłam, że dużo dzieci tak ma, że niekoniecznie jeżeli jasne są włoski, to też jasne są rzęsy. Czasami oprawa oczu jest po prostu ciemniejsza, natomiast włoski już są niemalże białe czasami u niektórych dzieciaczków. Także tutaj u niej zastosowałam taki myk, bo chciałam podkreślić te piękne powieczki. Kamera nie chce mi złapać ostrości, może dlatego, że tutaj cień pada i tak to wygląda. No, w każdym bądź razie, co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Waży około cztery kilo, ale niecałe, na pewno niecałe cztery kilo. Jest to z założenia dziewczynka, natomiast przymierzałam jej czapeczki chłopięce i może być to zarówno też piękny chłopiec. Także do wyboru, do koloru. Jej sesję zdjęciową możecie znaleźć jak zwykle na stronie na Facebooku Reborn Sugar Baby Smolińska. Tam każda lala ma swój album, który jest podpisany po prostu nazwą modelu i nazwą rzeźbiarki. Jest ona również wystawiona na Allegro w cenie dwa tysiące trzysta. Jeżeli będziecie mieli jakieś dodatkowe pytania, możecie oczywiście do mnie pisać. To jest lala taka full wypas, czyli ma nałożony warnisz, ma wszczepione włoski, czyli cena jest po prostu dlatego normalna. Na razie troszeczkę odeszłam od tych laleczek budżetowych, dlatego że e, widzę, że dużo osób ma wątpliwości e, co do przetrwania farby na takiej lali. Natomiast no też prawdą jest to, że modele, które zaczęłam teraz robić, e, wymagają tego i aż proszą się o to, żeby jednak tą strukturę e, warniszową na nie nałożyć. Także to jest lala od Ann Timmerman. A teraz pokażę Wam następną lalę, która jest do adopcji. Tą sobie odłożę może na pufę. O, tak. A tu jest taki mały, fajny bobasek. To już, jak widzicie, jest taki bardziej noworodek. E, lala z modelu Avery od Denise Pratt. Też taki fajny blondasek. E, również wszczepione ma włoski w kolorze baby blonde. Natomiast jak możecie zauważyć, one wyglądają troszeczkę jaśniej niż u e, Ingi, dlatego że na każdej lali, w zależności od jej karnacji i mam wrażenie, że też trochę od y, jej zachcianki, e, kolor e, zmienia się delikatnie. Także tak to tutaj wygląda. Avery ma pełne rączki i nóżki trzy czwarte, natomiast body, które dostałam dla niej, e, jest, bod, jest bodami dla lali o kończynach trzy czwarte. Być może takie było zamierzenie, że lepiej jej proporcje się prezentują, jeżeli ma założone rączki trzy czwarte. To już Każdy może sobie ocenić. Według mnie układa się naprawdę bardzo rewelacyjnie. Bardzo rewelacyjnie, ale powiedziałam. Bardzo fajnie, naturalnie. Ja oczywiście na prośbę klienta mogę zmienić body na takie z pełnymi kończynami, bo nóżki, ona ma dosyć wysoko też udka zakończone, więc nóżki też mogą być pełne i nie będzie tutaj jakichś zaburzeń proporcji. Także mogę zmienić to body za dodatkową opłatą, po prostu żeby mi się zwróciły koszta tylko i wyłącznie za body. Jeżeli chodzi jeszcze o Avery, zarówno ona, jak i Inga mają smoczki magnetyczne. Możecie je zobaczyć na sesjach zdjęciowych na Reborn Sugar Baby Smolińska. Ma powieczki trzy D, włoski, mówiłam już, wszczepiane z, z moheru Baby Blonde. Rzęski tutaj tak samo jest ciemniejsza oprawa oczu, żeby właśnie podkreślić tą buzię, podkreślić jej urodę. Ona ma taką anielską urodę, jest bardzo delikatna. Taki kwiatuszek fajny. Bardzo ładnie prezentuje się na żywo, bardzo ładnie prezentuje się na zdjęciach. Czasami tak jest, że właśnie model wygląda na żywo ładnie, a na zdjęciach nie wygląda, nie można z niego wyciągnąć tej esencji. A tutaj ona zarówno prezentuje się dobrze na zdjęciach, jak i na żywo. Ale na żywo przypuszczam, że zawsze jest lepszy efekt jednak mimo wszystko. Chociażby dlatego, że jak się już tą lalę bierze w ramiona, to ma się wrażenie, że to jest po prostu prawdziwe dziecko, a żadne zdjęcie tego uczucia nam nie przekaże. Jeszcze tutaj pokażę, jak ona się układa, jak się leje przez ręce, jak główka opada. Zobaczcie, no wymaga podtrzymywania, tak jak prawdziwe niemowlę, prawdziwy noworodek. Mi się ona osobiście bardzo podoba. Taka delikatna ta buziunia jest, taka naprawdę spokojna, można by było się na nią patrzeć godzinami. I jednocześnie też jest taka kluseczka troszkę, nie jest taka wychudzona, prawda? Zobaczcie. Postaram się, żeby kamerka złapała ostrość. Naprawdę bardzo mi się podoba. W każdym świetle wygląda troszeczkę inaczej. Fajnie wyglądają powieczki z tym, z tymi grudkami trzy D. Nic dodać, nic ująć. Bardzo mi się ten model podoba i, i ma duży potencjał, bo jak wyjęłam go niepomalowanego z kartonu, to stwierdziłam, że chyba nie będzie taka ładna, jak mi się wydawało, a dopiero w trakcie malowania wyszło, jaka ona jest po prostu piękna. Także to tyle, jeżeli chodzi o Avery. Odłożę sobie ją i pokażę Wam ostatnią lalę, którą już widzieliście zresztą, ale widzieliście ją na bardzo króciutkim i szybkim filmiku, na którym ja jej nie trzymałam, tylko pokazywałam ją na pufie do sesji zdjęciowej, jak leżała. To jest Aisha, lala etniczna.
Oj, troszkę włoski ma rozczochrane. Nie czesałam jej od momentu wyjazdu na ferie, także, także troszeczkę ma takie zwichulone, ale nic straconego. Szczoteczką dla niemowląt można przeczesać. Nie będę jej może już rozbierała z tego pajacyka, dlatego że pika mi, yy, miga mi bateria tutaj widzę w aparacie, także zaraz może mi się skończyć nagranie, nie chciałabym tego powtarzać. No Aisha jest śliczną murzyneczką, można swobodnie powiedzieć. To nie jest już mulatka, to jest jednak murzynka. Możecie też zwrócić uwagę tutaj na ciemną oprawę ust. Nosek ma otwarty, zresztą jak wszystkie moje lale. Żyłki na powieczkach, żyłki na całym ciałku, powieczki ma trzy D, również ma położony warnisz. Wszystkie aktualnie moje lale mają położony warnisz i, i mają szczepione włoski, także są to lale pełno, nie wiem jak to powiedzieć, no, no w pełnej opcji wykonane. Ostatnie zbliżenie na śliczną Aiszę. Ona również jest do adopcji. Wszystkie lale wystawione są na Allegro. Możecie mnie znaleźć pod nickiem Basiulka trzydzieści cztery z małej litery. Taki jest mój stary nick, który miałam <laughs> będąc jeszcze taką nastolatką na Allegro. I tak już zostało, po prostu zostawiłam sobie ten nick przypisany do konta, więc możecie mnie pod nim odszukać na Allegro. Także to tyle, słuchajcie. Jeszcze Wam powiem pokrótce. Jestem w trakcie wykonywania modelu Noja, ale nie pamiętam od kogo, od jakiejś niemieckiej rzeźbiarki. Mam tutaj ściągę od Iny Wolrich. Ina, Ina Wolrich, czy Inga? Ina Wolrich. Model Noja z takim uśmieszkiem, piękny profil twarzy, w ogóle piękna buzia. Zresztą wszystko zobaczycie już na dniach, będzie gotowa. Myślę, że w poniedziałek już powinna mieć Noja swoją sesję, poniedziałek, wtorek. I co jeszcze? Jestem też w trakcie wykonywania lali dla siebie, kolejnej lali dla siebie, którą przygotowuję pod wernisaż, który jednak się odbędzie w maju. I będzie to model Luciano od, czy Luciano, jak kto woli. Myślę, że obydwie wersje są poprawne, od Cassie Brace. Luciano jest przepiękny, ale dopiero położyłam mu żyłki i naczynka. Nie chcę się śpieszyć, chcę nad tą lalą po prostu usiąść, przekazać jej serce, duszę, moje uczucia. I tyle. Także pozostańcie czujni, oglądajcie kanał, oglądajcie zdjęcia na Sugar Baby Smolińska. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!